Ok, jeszcze coś nagramy. To samo co było, jakby, że znajdywanie nakładania się, zachodzenia na siebie linii. Teraz wcześniej pokazywałem, jak to wychwycić, a teraz jak to usunąć. Także już robimy fajne, zaawansowane rzeczy. Zrobię dobry przykład. Narysuję prostokąt i nałożę na niego, powiedzmy, linię. Siedem. Dwie linie niech będą powtarzać. I możemy sobie nawet to sprawdzić, tak jak było wcześniej. Łańcuch, a sprawdza. Nie, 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 co ja robię, Boże. Statystyka. Sześć linii. Czyli znowu mieli, że coś nam nie pasuje, tak? I robimy sobie tak. Ale jesteśmy w home, dajemy odpal add-iny, run MasterCam add-in i wybieramy plik find overlap D L L. Przytrzymujemy lewy przycisk myszki, zaznaczamy rejon, puszczamy, kończymy zaznaczanie i wyskakuje nam to po lewej stronie, czyli znalazło. Teraz nam podświetla, że to możemy zobaczyć następną i widzimy, że po prostu dajemy clean up, wyczyść tam. I teraz jak wejdziemy w statystyki, są cztery linie. I pokażę, jeśli jak on nic nie znajduje, czyli odpalamy to jeszcze raz, znajdź overlap, puszczamy rejon i OK. I wyskakuje, że nie znalazło żadnego nakładania, żadnych nakładających się obiektów.